Siema, to jest surbax, jedno z kolejnych na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moje stanowisko gamingowe, które przez niektórych było już naprawdę długo wyczekiwane. Ostatnio na moim kanale pojawiła się opcja wspierania, więc jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, dostając za to bonusy, to będzie im bardzo miło, jeżeli to zrobicie, także macie tam niebieski przycisk na dole. Przed chwilą zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, także ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Pierwszym elementem mojego stanowiska jest fotel, a dokładnie jest to fotel Diablo X1. Jak widać, jest on już trochę poobdzierany, ponieważ ma już kilka dobrych lat, ale siedzi się nadal komfortowo, a to chyba najważniejsze. Z tego co się orientuję, nie ma już nawet możliwości kupna modelu Diablo X1. Teraz przejdźmy do kwestii audio, a dokładnie do słuchawek. Są to słuchawki SPC Gear Viro Plus, które sprawują się bardzo dobrze i zdecydowanie są najlepszymi słuchawkami, jakie miałem i mogę je wam bardzo serdecznie polecić. Jeśli już jesteśmy przy audio, to przejdźmy do mikrofonu, a jest to SPC Gear SM900, z którego mnie właśnie słyszycie. Jest on umocowany na ramieniu, które było dołączone do zestawu z mikrofonem oraz do zestawu był dołączony popfiltr oraz pianka, której no nie używam, bo nie robi mi żadnej różnicy. Na moim biurku znajdują się również głośniki firmy Logitech, jest to model Z333, który zapewnia donośne dźwięki, potężne niczym Mariusz Pudzianowski basy. Używam ich zazwyczaj po dłuższej sesji grania, do słuchania muzyki lub oglądania YouTube'a. Przechodząc do peryferii, zacznijmy od myszki, która w moim przypadku jest SteelSeries Rival 310 z sensorem optycznym TrueMove 3. Myślę, że mi niesamowicie dobrze w dłoni i wagą pasuje bardzo dobrze pod gry, w które gram, czyli do Counter Strike'a, bo waży 90 gramów, czyli nie za dużo i nie za mało. Dalej mamy klawiaturę mechaniczną Krux Atax RGB z przełącznikami Quantum Blue. Klawiatura jest w rozmiarze turniejowym, czyli 75%, bo nie posiada ona numpada, którego jakoś nigdy bardzo nie korzystałem. Klawiatura posiada 6 wariantów podświetlenia, co myślę, że jest całkiem spoko urozmaiceniem. Aby kabel się nie plątał, stosuję tanie, ale zarazem przydatne mouse bungee. W moim przypadku jest to Genesis Vandad 200, które zapewnia poprawne ruchy myszki. Kolejną rzeczą na moim stanowisku jest podkładka, bez której nie wyobrażam sobie grania w gry, gdzie ruchy myszką muszą być perfekcyjne. Ja używam podkładki MODECOM Volcano Erebus, na której oprócz mojej myszki mieści się również klawiatura, co jest bardzo spoko rzeczą. Na lewo od mojej klawiatury znajduje się pad od Logitecha, jest to dokładnie Logitech F310, który służy mi głównie do rzucania nim w ścianę grając w FIFA. Mogę go polecić w 100%, jeżeli szukacie pada do PC-ta. Natomiast kiedy zamieniam się w Roberta Kubica, używam kierownicy Tracer Roadster. Zdecydowanie jest to kierownica dla początkujących, czyli dla mnie, ale w swojej cenie oferuje w zestawieniu z innymi kierownicami w tej cenie więcej niż większość konkurencji. Moim monitorem jest monitor iiyama G-MASTER Red Eagle GB2470HSU o przekonanej ekranu 24 cali i rozdzielczości 1920 x 1080. Częstotliwość odświeżenia ekranu wynosi 165 Hz, co robi bardzo dużą różnicę między standardowym monitorem z 60 Hz, a czas reakcji to 0,8 milisekundy. Wszystkie moje akcesoria trzyma biurko UTESPLAYER z Ikei o całkiem ładnym designie i o wymiarach 160 x 80 cm. Przydatnym dodatkiem w tym biurku jest miejsce na kable, dzięki czemu o wiele łatwiej zadbać o cable management. Przechodząc do serca mojego stanowiska, czyli do komputera, znajduje się w nim karta graficzna GTX 1060 o pamięci 3 GB, dysk HDD o pamięci 1 TB, dysk SSD o pamięci 240 GB na systemie najpotrzebniejsze programy, 8 GB pamięci RAM DDR4, procesor Intel Core i5 9400F, płyta główna Asus Prime H300 MRR20, zasilacz 500 W z certyfikatem 80 plus brąz, a to wszystko znajduje się w budowie NZXT Lexa Blackline. A więc to było tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. Również możecie napisać komentarz, który na pewno podbije zasięgi i pozwoli dojść do szerszej grupy odbiorców. Także ja się z nim żegnam, siema!